Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj inaczej niż zwykle. Tuż przed moim wyjazdem służbowym dowiedziałam się, że muszę dla Was przedstawić prognozę pogody. Dlatego przepraszam, że z kartki, ale nie miałam innej sposobności. Już dzisiejszej nocy w kraju wystąpią trudne warunki drogowe. Będzie ślisko, gdyż nad Polską przemieszczał będzie się front z marznącymi opadami deszczu. Bardzo poważnie należy jednak traktować prognozy pogody na najbliższe dni, szczególnie w czwartek i piątek. Wszystko przez niż atmosferyczny, który uformuje się nad północnym Atlantykiem i z impetem zanurkuje w rejon Morza Północnego i południowej Szwecji, przemieszczając się dalej nad Bałtyk. Prognozy wskazują, że ciśnienie w centrum układu spadnie poniżej dziewięćset sześćdziesiąt hektopaskali. Jeśli taki wariant się sprawdzi, to w noc z czwartku na piątek nad Morzem Północnym i Bałtykiem szalał będzie orkan. Prędkość wiatru i stan morza osiągnie dwanaście stopni w skali Beauforta. W porywach wiatr śmiało będzie przekraczał sto trzydzieści kilometrów na godzinę. Bardzo trudna sytuacja będzie panować w północnych Niemczech, krajach Beneluksu, Danii, Szwecji oraz w zachodniej i północnej Polsce. Ogromna dynamika spowoduje, że front chłodny, za którym napłynie powietrze o rodowodzie arktycznym, przemieszczać się może nawet z prędkością stu kilometrów na godzinę. Niewykluczone, że doprowadzi to do paraliżu komunikacyjnego, gdyż na tego typu strukturach tworzyć się będą chmury kłębiasto-opadowe. Śnieg w ciągu kilkunastu minut może skutecznie zasypać szlaki komunikacyjne. W regionach nadmorskich mogą pojawić się burze śnieżne. Należy więc z uwagą śledzić prognozy pogody na noc z czwartku na piątek, gdyż jest spore prawdopodobieństwo, że pogoda wręcz uniemożliwi nam planowaną podróż. Atak zimy będzie gwałtowny, ale stosunkowo krótki, bowiem od następnego tygodnia ponownie ma się ocieplić. Moi drodzy, uważajcie na siebie. Przepraszam, że ta prognoza pogody została przedstawiona w taki sposób. A już jutro zapraszam Was na weekendową prognozę pogody. Dziękuję i zapraszam.